Hej, witam Was w kolejnym dniu. Zobaczcie, dzisiaj mamy taką pogodę. Takie chmury. Tutaj świeci słońce. Tutaj nie widzicie, ale raz świeci słońce, raz pada deszcz. Tam już idą straszne chmury, ciemne. Przed chwilą była wielka ulewa. No i tak będzie dzisiaj cały dzień, bo zapowiadali na dzisiaj deszcz. Więc takie angielskie lato. Piękne lato. Zresztą tak jest ostatnio. W tym roku w ogóle, jeszcze się w ogóle nawet nie opalałam nic. Pogoda jest taka, jest też ciepło często, w niektóre dni, ale to nie jest taka pogoda, wiecie, jak w Polsce jest, że codziennie ubierać krótkie na przykład spodenki, krótkie rękawki i możecie tak sobie chodzić codziennie wszędzie. Tutaj się co chwilę pogoda zmienia i można wyjść w krótkich rękawkach, ale często jest tak, że nie wyjdziecie w krótkich rękawkach i krótkich spodenkach, bo po prostu non stop się pogoda zmienia i nie jest tak, wiecie, fajnie. Takie lato, a tutaj no, jak przychodzi już później sierpień, teraz jeszcze jest lipiec, ale jak przychodzi sierpień, no to już się po prostu lato kończy, więc wtedy już nie ma szans na ekstra super pogodę. Niestety tak jest. Tyle miesięcy się czeka na super, na lato, a nie zawsze jest tak fajnie. Przychodzi parę dni jakiejś super fajnej pogody, a później znowu jest taka, jak widzicie. To jest właśnie minus. Normalnie bylibyśmy teraz przeważnie, jak zawsze, pewnie w Polsce, no ale wiecie, jeszcze się nie udało nam polecieć niestety i kolejne lato tutaj będzie trzeba spędzić niestety. W Polsce mielibyśmy trochę rzeczy do roboty, wiecie, tam w nowym domu i w ogóle trochę spraw do załatwiania, no ale wszystko się przesuwa, przeciąga i mam nadzieję, że to się kiedyś skończy i w końcu będziemy mogli normalnie polecieć. Bo już kurczę, ileż można, no nie? Zresztą wszyscy już mają tego dość, więc co tu dużo gadać. No. No to ja idę sobie teraz zrobić coś do picia, do jedzenia. Później się odezwę do Was. Więc ja sobie zrobiłam jedzonko. No dzisiaj zwykłe takie po prostu kanapki z szynką i ogórkiem zielonym. Ostatnio w ogóle bardzo rzadko jem ogórka zielonego, jeśli chodzi tak na kanapkach, bo jem w sałatce do obiadu na przykład, ale tak właśnie na kanapkach to jakoś tak rzadko ostatnio. No i dzisiaj sobie zrobiłam takie kanapki. W tle możecie słyszeć pralkę, jak się pierze, mam nadzieję, że mnie słychać. Do tego mam herbatę zieloną.
O smaku, jaką sobie dzisiaj zrobiłam, z cytryną, herbatę zieloną z cytryną. W ogóle już Wam nieraz mówiłam o herbatach z firmy Malwa, tych zielonych, nie tylko zielonych, ale to jest jedna z moich ulubionych herbat i wiecie, ostatnio sobie kupiłam, bo już miałam kiedyś takie coś, taki cały zestaw. On kosztuje, tutaj kosztował 2 funty jakieś, a w Polsce kosztuje jakieś około 10 zł, czasem można znaleźć nawet za 8. I macie tutaj 30 herbat i 6 smaków, czyli i po 6 torebek z każdego smaku, czyli jest zwykła zielona, z grejpfrutem, z cytryną, z żurawiną, z imbirem i o smaku opuncji figowej. Tyle, że ta, co przy o smaku opuncji figowej, to wiecie, w składzie, bo tutaj macie, możecie zobaczyć sobie z tyłu skład dokładnie, to ta o smaku opuncji figowej, nie, nie opuncji figowej, opuncja figowa to ma w składzie właśnie opuncję figową. Chodzi mi o żurawinę. Żurawina, samej żurawiny jest tylko 2%, czyli bardzo mało, a główny składnik to jest hibiskus, więc i porzeczka czerwona, więc nie wiem, czemu tak się nazywa, powinno być o smaku hibiskusa, a nie żurawiny. Ale nie o to chodzi. Chciałam powiedzieć, że te herbaty to są jedne z moich ulubionych, ale dlatego, ponieważ sami widzicie, intensywny kolor się robi zaraz po zaparzeniu. Do tego w smaku jest bardzo dobra, bo nieraz kupujecie herbatę zieloną, jakąś smakową i ona, wiecie, smakuje tak nijak, nie ma w sumie tego smaku, jaki powinna mieć, a ta ma, jak macie z imbirem, to czujecie ten imbir, jak macie cytrynę, czujecie cytrynę. Opuncja figowa bardzo fajna w smaku jest, polecam Wam. I jeszcze poza tym świetnie pachnie. Naprawdę te herbaty mają naprawdę super zapach. Tak samo już Wam kiedyś mówiłam z tej firmy, że lubię też malinę z lipą i ona naprawdę pięknie pachnie malinami. Ma taki intensywny czerwony kolor. Do tego bardzo ładnie zapakowana i smak ma po prostu dobry smak. No i jeszcze lubię gruszkę z melisą. Też jest bardzo dobra. Więc polecam Wam bardzo te herbaty i wiecie, Możecie sobie tutaj to coś, wiecie, ciekawego. Wiem, że mają różne zestawy takich herbat, nie akurat zielone, możecie sobie kupić właśnie z zwykłymi herbatami o różnych smakach. To jest fajne, bo na przykład możecie sobie wybrać herbaty, na jaką macie ochotę, a nie na przykład całą torebkę zużyć. I w ogóle możecie przetestować sobie, no bo wtedy wiecie, która Wam najbardziej odpowiada i później sobie możecie kupić większe opakowanie z danej herbaty. Więc bardzo Wam polecam, jest bardzo, bardzo fajna ta herbata. No i co Wam jeszcze chciałam polecić, to ten serek Homo z Piątnicy, ponieważ wiecie, moim zdaniem jest dużo lepszy niż serek z Danio na przykład, niż ten Danio, ponieważ Danio jest taki dużo słodszy moim zdaniem, więcej cukru zawiera, a ten jest taki, wiecie, jest słodki, ale nie przesadnie, jest naprawdę pyszny. Moim zdaniem jest lepszy niż Danio. I bardzo Wam go polecam. Tylko że nie mają za dużo do wyboru smaków różnych. Nie tak Danio ma dużo smaków do wyboru, a tutaj są tylko 4. Czyli taki truskawkowy, waniliowy, taki zwykły z kawałkami czekolady i po prostu zwykły, naturalny, bezsmakowy serek, taki biały. Więc tylko tyle do wyboru, ale ja najczęściej kupuję właśnie truskawkowy albo ten waniliowy, bo są moim zdaniem najlepsze. Więc bardzo Wam polecam ten serek. Jestem ciekawa, czy też lubicie, czy może macie jakiś inny swój ulubiony. Więc to tyle. Ja idę jeść, pić herbatę i później będę coś jeszcze robić. Muszę posprzątać w domu, poodkurzać, powiesić pranie. Trochę trzeba poogarniać chatę.
Tak więc ja się tak wymalowałam szybko, tak byle jak, bo zaraz idę do znajomej, bo ostatnio byliśmy u nich na urodzinach i się bardzo rozpadało, więc pożyczyła mi parasol i idę jej teraz oddać i właśnie chcę iść szybko, ponieważ przed chwilą padał deszcz i dalej zapowiadają na dzisiaj, więc chcę zdążyć, żeby, wiecie, mnie też nie złapało. Nie chcę dwóch parasoli nieść ze sobą, więc pójdę szybko, może po drodze skoczę jeszcze do jakiegoś sklepu, zobaczymy. Ale właśnie pójdę, więc wymalowałam się tak bardzo szybko, użyłam sobie, jakbyście chcieli wiedzieć, to jeśli chodzi o cienie, no to tak byle jak, wiecie, ta paletka z Mua, którą często używam, nie wiem, czy tutaj widać. No i nie z Mua, tylko z Makeup Revolution. To jest Velvet Rose Color. No i stara paletka z Mua.
Ja tą paletkę też bardzo lubię, chociaż tania jest, ona kosztuje jakieś 3 funty, za 3 funty można już ją kupić. Ale już, wiecie, już jest bardzo stara, nie ma tutaj już prawie niektórych odcieni, zobaczcie. Ale bardzo fajnie są napigmentowane te z połyskiem zwłaszcza, bardzo je lubię. Tak to wygląda, tak się nazywa, jakby ktoś chciał wiedzieć. Czy widać? O, no i właśnie bardzo lubię też tą paletkę. Podkład użyłam sobie z Rimmela Lasting Finish. Ja mam to w kolorze 103. Ostatnio używam cały czas tych samych jakby odcieni. Teraz w lecie tych dokładnie, co używam w zimie, ponieważ jeszcze w ogóle się tutaj nie opaliłam, tak jak mówiłam, ponieważ no, pogoda jest kiepska, więc nie mam nawet kiedy użyć ciemniejszych podkładów, więc w sumie nie opłaca się mi kupować w jakiejś większej ilości podkładów jasnych czy ciemnych, bo później nie mam nawet ich kiedy zużyć i tak mi leżą, leżą, a używam cały czas po prostu tych, co w sumie cały rok tych samych. A tusz do rzęs Eveline Fiber Last, ale ten srebrny użyłam. I szminkę z Avonu taką. Nie wiem, czy tutaj widać. Nie chcę się wyostrzyć odcień. Nie może się wyostrzyć, więc nie wiem, jak wam pokażę. To jest kolor Cheek, jakby ktoś chciał wiedzieć. Z tej serii. Tutaj nawet chyba nie piszę. Ale to z tej zwykłej serii. True Color chyba, czy coś, no nie wiem, jak to dokładnie się nazywa. Kiedyś mówiłam tutaj w którymś odcinku o niej, więc ją użyłam i tylko tak delikatnie sobie wklepałam, nie za dużo po prostu, żeby było tak delikatnie. No i w sumie, a bronzer jeszcze użyłam, z bronzera użyłam, gdzie go mam?
Tego z Lovley, ta czekoladka w kolor medium średni. I to jeden z moich ulubionych takich bronzerów, zwłaszcza jeśli chcę tak szybko się wymalować i nie chcę, wiecie, jakiejś krzywdy sobie zrobić, więc jest bardzo fajny. No i korektor to z Maybelline użyłam. Znowu nie wiem, gdzie go dałam. Bo śpieszę się bardzo i dlatego tak wszystko... A, no ten. Ła, spadł mi ten. Ja go mam w kolorze 01 Light. Zobaczcie. Znowu nie chcę mi się tutaj wyostrzać, bo mnie wyostrza. Nie widać. Nie wiem, czemu nie chcę go wyostrzyć. Tak z daleka widać, ale z bliska nie. Ale to jest 01 właśnie Light kolor. I ostatnio się z nim polubiłam. Wydawało mi się na początku za ciemny, a teraz nawet on się tak zlewa dobrze tutaj w ogóle z kolorem skóry. Jak ktoś chce sobie bardziej rozjaśnić, to musi kupić sobie odcień troszeczkę jaśniejszy, a nie wiem, bardzo go lubię w sumie. Chyba to teraz to jest chyba jeden z moich takich ulubionych korektorów, bo nie wiem, sprawdza mi się bardzo dobrze. Jedynie tej gąbeczki nie lubię, jej w ogóle nie używam, więc wyciskam sobie troszeczkę daję sobie na pędzelek po prostu, albo na palec, ale nie używam w ogóle tej gąbeczki, bo wiecie, to jest bez sensu. Mogliby trochę inne opakowanie zrobić. No i tak, jeszcze z Avonu Wam chciałam polecić ostatnio, już jakiś czas używam taką tą mgiełkę do ciała. Attitude się nazywa. Można kupić też takie perfumy. One są tanie bardzo, mgiełka też jest bardzo tania, ale bardzo ładnie pachnie. Są też inne zapachy, jak ktoś woli. Jest taki kwiatowy, słodki, jakby trochę kwiatowy. A chyba najfajniejszy z tych zapachów, tak mi się wydaje, przynajmniej dla mnie, z tej serii. No i to jest taki bardzo, no, bardzo ładny zapach, taki świeży na lato, taki orzeźwiający. Więc też Wam mogę polecić. No, więc ja, o właśnie słońce teraz wyszło, więc pogoda się poprawiła, więc przebieram się i idę. Później się do Was odezwę, albo z drogi się odezwę jeszcze, albo później jak wrócę. No zobaczymy. Więc na razie.
Tak więc ja idę, parasol w ręce. Zaczęło się znowu trochę chmurzyć, ale mam nadzieję, że mnie nie złapie deszcz.
Idę. Zobaczcie, flagi angielskie. Tu przez euro. Zobaczymy. No jest, wiecie co, nawet jest ciepło. Wcale nie ma takiego zimna. Jest ciepło, tylko że pogoda jest taka niepewna. No ale co zrobić? Takie lato w Anglii.
Tak więc właśnie wyszłam do domu. Byłam w Charity Shopie, ale nic nie kupiłam. Zastanawiałam się nad pewną torebką, ale nie byłam tak pewna do końca i po prostu nie kupiłam. No i w sumie nic nie kupiłam. Wróciłam do domu. Teraz wchodzę na górę. Za chwilę się do Was znowu odezwę.
Pamiętacie, jak mówiłam Wam o odżywce do włosów z tej serii z Lidla i szampon później też Wam pokazywałam, o ile się nie mylę. Bardzo fajna seria, świetna. To później kupiłam sobie jeszcze drugą odżywkę z tej serii, taką nadającą objętość włosom, bo chciałam sprawdzić, czy wiecie, czy wszystkie są dobre, czy nie. Znaczy wszystkich nie będę kupować z tej serii, ale na pewno tą jeszcze kupię i tą jeszcze też z tej serii też kupię do farbowanych włosów. Bo muszę Wam powiedzieć, że naprawdę, czy z tej serii, czy taka, czy taka, one są naprawdę świetne. Ta seria mi się tam udała w Lidlu. Mogę Wam polecić. Nie są to drogie rzeczy, tanie. I po pierwsze, że jeśli chodzi o odżywkę, no to jest gęsta, fajna, no i włosy są świetnie po niej rozczesują, więc... A ja właśnie zawsze patrzę na to, żeby się włosy dobrze rozczesywały po odżywce, bo po niektórych znaczy się nie rozczesują. Więc naprawdę, czy ta nadająca objętość włosom, czy do koloru są naprawdę świetne i szampony tak samo bardzo fajne, więc ta seria jest naprawdę bardzo fajna i bardzo Wam ją polecam.
Tak więc ja się z Wami już dzisiaj będę żegnać. Mam jeszcze parę rzeczy do robienia. Teraz sobie zrobię kawę, wypiję sobie na spokojnie. I jeszcze muszę zrobić obiad. Więc dzisiaj to będzie taki szybki obiad. Ziemniaki, tylko ja je wcześniej ugotuję. Później sobie podsmażę fajnie na patelni, na chrupiąco, takie w kawałeczkach, w kosteczkę z jajkiem sadzonym i no, z sałatką. Z sałatką raczej to będzie taka, wiecie, pocięta sałata, starta marchewka, trochę do tego cebuli, majonez, może być troszeczkę, jak ktoś chce, pomidor, ogórek, można sobie paprykę wkroić, dać majonez, trzeba to przyprawić solą, pieprzem i bardzo dobra sałatka. A jutro mam w planach robić fasolkę po bretońsku, więc będę miała pewnie już na 2 dni, na pewno na 2 dni, więc spoko.
A pamiętacie, ostatnio Wam mówiłam o ptaku, że nam się tutaj rozbił i o szybę i martwy tam leżał na dole. Później drugi się rozbił, ale odleciał, to było przy mnie. No i teraz znowu trzeci się rozbił, no i też był martwy, też leżał martwy tam na dole. I co chwilę coś z tymi ptakami. Podobno, że coś nie tak jest z polem magnetycznym Ziemi, bo tutaj w Anglii jakieś 900 gołębi zaginęło. Różne osoby, które, wiecie, hołdują te gołębie, zgłosiły, że te gołębie do nich nie wróciły i jest ich jakieś około 900, więc coś nie tak właśnie jest. Mam nadzieję, że już więcej ptaków się nie rozbije. To tylko u nas się te trzy rozbiły, a u innych osób no nie wiadomo. Więc to nie wiem, co to się dzieje. No, to tyle chciałam Wam powiedzieć. Ja już kończę na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście. No i odezwę się znowu pewnie za jakiś czas. Więc do usłyszenia. Na razie pozdrawiam Was.